Witam serdecznie, ponownie w krótkim wpisie, tym razem z pamiętnika beta testera z gry Tower Wars. Niestety ostatnie nasze spotkanie z tą grą i z tą mapą, z Snowy Flakes, czy jakoś takoś, Snowy Scuffle, zakończyło się wielkim crashem. Teraz w sumie próbuję to jakby odtworzyć tą sytuację, zbliżamy się właśnie do tej 50. tam bodaj 7 minuty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tym razem trochę zbudowałem, jakby użyłem trochę innego builda. Jest przede wszystkim więcej młotków, początek jest bardziej umłotkowiony, więcej tutaj tych aparatusów woltaicznych wyzwalających nas od przeciwników. I tutaj jakby trochę dodałem tej siły, która będzie nas no, ograniczać liczbę pancerza. No jak widać, są dwie linie i dopiero młotki, a nie linia i młotki. Również jest tutaj multiplicator, który po prostu zwiększa nasze obrażenia tutaj, tych budyneczków. Jak widać, no, zasięg jest taki, że praktycznie obejmuje on całą tutaj naszą infrastrukturę podstawową. No i co więcej, dodałem trochę aproksimatorów, które dodają takiego damage'a obszarowego, zwłaszcza że te jednostki są tutaj bardzo właśnie tak zbite w jednym miejscu, więc te obrażenia trafiają do wszystkich. No i to jest jeszcze ścieżka, która jest nieudoskonalona, aczkolwiek też właśnie widać dużo młotków, co więcej, no dużo młotków, bardzo dużo strzał. Jakby postanowiłem pójść w tym kierunku, no bo skoro strzały teoretycznie zadają większe obrażenia bezpośrednio do punktów życia niż pozostałe jakby typy broni, no to postanowiłem je wykorzystać i zobaczyć, jak to się tak w praktyce spisuje. No i muszę powiedzieć, że spisuje się naprawdę bardzo ładnie, no bo widać, zniszczenia są po prostu ogromne. No, przychodzi taka gromadka, poza tym, że one są młotkowani, no to wiadomo, ale wiadomo, dużo obrażenia to zadaje, ale strzały no bardzo ładnie widać ich wykańczają i myślę, że no to jednak jest to, nad czym warto się skupić w przypadku tej gry, czyli dużo strzał i spowalnianie przeciwnika, no to jest jakby ta podstawa. Tutaj w sumie jeszcze nie wiedziałem zbytnio, co zbudować, ale co by tu zbudować? Ja zbuduję jeszcze ten młotek tak tutaj trochę pusto. I tu też coś zbudujemy, jeszcze nie wiem co, zobaczmy, co jest w pobliżu. A, no to strzały, bo to... W sumie nie wiem, czy multiplikatora by tu nie postawić, by jeszcze większe damage zadawał. W sumie tak zrobię. W tym miejscu chyba by się bardziej on nadał. Zdecydowanie, bo większym obszarem objął swoje działanie, więc odbudujemy jednak tą strzałę. A może nie objąłby, a zobaczmy, jaki to ma zasięg tak na heksy licząc.
No to on zadaje, on aż dotąd dochodzi, no to jest raz, dwa, trzy heksa sąsiednie, jakby nie patrzeć. Aha, aha. Będzie raz, dwa, trzy. Tutaj nie. Raz, dwa, trzy. Kurczę, no i wypadałoby, żeby na przykład tą budowlę przerobił, albo i nie. No nie ma to większego znaczenia, no. No to rozwalimy tego. Ciebie tutaj ulepszymy i dodamy tutaj multiplikatora. Mam nadzieję, że nie jest to jakiś zły pomysł i on się jakoś tam trochę spisze, choć pewnie jakbym go w innym miejscu zbudował, byłoby lepiej, no ale cóż, tak to bywa, jak człowiek buduje. A i właśnie zaczynają się te fale piękne, pełne buteleczek z ożywiającym napojem. No cóż powiedzieć, no cóż mogę rzec, no tutaj starałem się chyba wszystko jest ulepszone na maksa, poza młotkami, no które wiadomo, no nie są ulepszone, bo kosztują fortunę, ale no jak widać trochę udało się jakby sprawić to, że wszystkie te butelki giną w miarę w jednym miejscu, no bo są spowalniane jednocześnie i no nie jest tak, że tu się że butelka rozbija się co 3 metry, no przede wszystkim, więc to jest jakby, no osobiście uważam to za duży sukces, jeżeli chodzi o tą ochronę, no bo jednak też no nie jest tym problem, że tu taka buteleczka przejdzie, bo buteleczki naprawdę mogą przechodzić, ja to naprawdę nie widzę z tym problemu, no bo no, póki pod zamkiem nie ma przeciwników, to jest dobrze. To jest podstawa, żeby pod zamkiem nie było przeciwników. Z tym to też właśnie... Ojej, tutaj jest nieulepszony w ogóle decelerator. Bo jak już są przeciwnicy, no to wiadomo, to już jest jedna wielka kicha i wtedy, no na dobrą sprawę, nawet jeżeli przyjdzie ta buteleczka, czy nie przyjdzie, tak jesteśmy skończeni, zwłaszcza że tu już jest ten czas, że rozpoczynają się te silne fale i one naprawdę potrafią nam dać w kość, no więc nawet jeżeli ulepszymy tam obronę zamku czy coś takiego, no to tak, to będzie tylko już odwlekanie jakby naszej śmierci, a nie jej zapobieganie, więc no też zbytnio nie ma to już zbytnio w tym momencie sensu. Zbytnio, a i samo zbytnio mówię, już niedobrze się ze mną robi. No ale zobaczmy, co tam doszło kilku leczników. O Jezu, dużo tych leczących pierdółek doszło. No cóż, tak to bywa. Zobaczmy, jak sobie poradzimy z Mortimerami. Poza tym, że zostaną oni młotkowani niemiłosiernie, a to nie jest źle. Widzę, że bardzo ładnie wszystkie te jednostki są niszczone, no poza wiadomo tymi buferami, którzy no mają swoją tajną moc, niesamowitą moc i jak dla mnie są ciągle zbyt potężni, aczkolwiek w międzyczasie przeczytałem tam changelog się pojawił na forum i wyczytałem kilka zmian, które jakby się pojawiły, czyli przede wszystkim Jednostki, które tutaj nadają szybkość fali całej, czyli to takie robociki z bębenkami, bo tak to właśnie, te z żółtymi kaskami, robociki z bębenkami na plecach, zostały jakby ograniczone ich możliwości, więc już jednostki po prostu wszystkie nie biegają tak szybko, dzięki czemu mamy większe możliwości ubijania przeciwników. Kilka tam mniejszych bugów zostało poprawionych. No i generalnie gra faktycznie jest no przyjemniejsza, no to trzeba przyznać. Już może nie tyle, że łatwiejsza, no ale na pewno nie ma takich wygibasów w stylu, że ach, ta fala się robi tak silna, że po prostu nie da się jej pokonać, no bo faktycznie da się to jakoś tam wytrzymać tą godzinę, na przykład na tej mapie to nie jest jakimś tam większym trudem. Zwłaszcza jeżeli już jakoś opanuje bardziej te wszystkie tutaj niuanse związane z czym one są związane. No związane jakby z tym wszystkim, że jakieś jednostki w pewnych grupach są silniejsze niż pozostałe. Na przykład tutaj znowu mamy taką grupkę, gromadkę napojów leczniczych. No i one będą tu padać, no nie ma siły. Staram się to zgrupować jak najbardziej. Właśnie po to jest tyle młotków jeden za drugim, żeby one to grupowały. No niekoniecznie, żeby jednocześnie wykańczały, no bo to wiadomo, różnie z tym bywa. No ale dzięki takiemu zgrupowaniu mam szansę, że aproksymatory właśnie w późniejszym, w jakimś innym miejscu to ubiją lub po prostu no, dzięki takim młotkowaniu wszystkiego równomiernie w zasadzie jest szansa, że kilka butelek pójdzie naraz, a nie stanie się tak, że po prostu butelki będą pękać po jednej, po kolei i cała trasa będzie no, leczyła przeciwnika, no bo to jest największa porażka, jaka może być w ogóle. Widzę, że gierka mi przycina i tak w sumie nie jestem pewien dlaczego znowu. No, zobaczymy, coś z tego wyniknie. Nie powinno tu być żadnych problemów, a one się zaczynają pojawiać. Pójdziemy w jakieś odległe miejsce, w którym nie ma wybuchów. To nic nie pomaga. No cóż. Tu jest jakiś problem koło tej 57 minuty. Ciekawe, czy znowu on się pojawi tak po prostu znikąd. Czy też nie. Obserwujmy. Tak w sumie czytałem na forum, że wiele osób ma problemy około tej minuty, właśnie około tych około 60 minuty. Związanych właśnie chyba z tym, że jest dużo jednostek, które naraz się nawalają i wszystko działa. Cały labirynt naraz strzela. No właśnie teraz co jest na tej fali na górze ekranu widać, no to, że po prostu non stop coś gdzieś jest, tak? No cały labirynt de facto walczy i strzela. Więc jest możliwość, że no to jest problemem. Aczkolwiek czy to jest na 100%, to ja tego <laughs> nie będę mówił, bo ja nie wiem po prostu. Tutaj coś jest, czego wcześniej nie zauważyłem, no właśnie, zaczyna się problemy. Mimo że praktycznie co nagranie obniżam <laughs> tą jakość tej grafiki, to ona wciąż sobie nie daje rady. Zastanawiam się, co tu jeszcze obniżyć, żeby to w miarę ciągle wyglądało, a nie było jakimś tym wielkich problemów. Bo szczerze powiedziawszy, ja już sam nie wiem.
Zdaję sobie sprawę z tego, że tutaj też dużym problemem jest to, że ja nagrywam, no bo to jednak obciąża i dysk, i procesor, no aczkolwiek to podobne zachowanie dzieje się też bez nagrywania, więc to też nie można tak mówić, że to jest jedynym problemem i największym złem. Zobaczmy, coś tutaj się. No i Mortimery idą. W sumie one skaczą, tak widzę. Z płynności to ten obraz niewiele ma. No to też jest problem to, że tutaj non stop są śnieżki, wieje, wiaterek i tak dalej, więc to też jakby dorabia problemów dla naszej karty graficznej i w ogóle naszego komputerka. Zobaczmy, kolejna fala, tym razem Knightów. To, co jest właśnie mi się tutaj bardzo podoba, to to, że się udało mi tak fajnie tutaj klasterować. O jest. Taki klaster powstaje, że po prostu w jednym miejscu są wszyscy no i potem łatwiej na przykład młotkować, no bo jak idą takie jednostki, no to jeden uderzenie młotka i widzicie, ono od razu jest kilka jednostek obrywa naraz, no więc to jest tak powiedzmy zwiększanie wydajności obrażeń. No, zaczyna się problem właśnie już widzę z wieżyczkami, że lagują. Ciekawe, co jeszcze nas czeka w tej rozgrywce. O boż, jeszcze nawet mapy przewijać zbytnio nie da. No zrobimy coś... No teraz się da. Chwila przerwy też nie pomogła, no nic. Wejdziemy w grafikę. Co tu jeszcze można zredukować? Aha, refleksje są wyłączone, to może mniej partyklów. O, mniej partyklów i co jeszcze? Tak, żeby dało się dalej grać w miarę sensownie. Dobra, zobaczmy, może same partykle wystarczą. Close, graphics, exit, jedziemy. No to akurat tak średnio pomogło, no ale zobaczymy. Zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Zaczynają się problemy z jakimiś jednostkami, które po prostu chodzą pod ziemią najwyraźniej. Nie wiem czemu i dlaczego tak się dzieje, ale tak się zaczyna dziać. Co to? Mogę zbudować coś w jakimś dziwnym miejscu. Aha, bo jeszcze odświeżacz nie załapał, że tutaj zbudowałem wieżyczkę. No widzę, zaczyna się mega po prostu jakieś chocki klocki. I przegrałem, nie jestem pewien dlaczego. Może się uda mi to tak obejrzeć. Czy tam ktoś jest, kto w ogóle mnie atakuje? Nie wiem, nie zauważyłem. Będę musiał zobaczyć powtórkę. No ale to, co się pojawiło, to przede wszystkim ekran końcowy, na którym no jeszcze nie ma tego jakby podsumowania, przynajmniej w singleplayerze, ponoć w multiplayerze jest. Jeszcze nie sprawdzałem w sumie, więc ciężko mi powiedzieć. No ale już coś jest fajnego, więc będzie można jakby porównywać te wszystkie nasze wydarzenia i w ogóle. Więc wróćmy do głównego menu i jak zobaczymy, nie wiem, czy mi się udało pobić ten czas, czy nie, 6:50, chyba nie udało mi się pobić. No cóż, tak czy siak, to był Tower Wars, to był kolejny krótki wpisik z pamiętnika beta testera. No nie był to multiplayer, jak obiecywałem, no ale musiałem ukończyć tą mapę, jakoś tak pokazać się i w ogóle.
I generalnie to jest na dzisiaj znów wszystko. Czy na teraz, na tym filmiku to już wszystko, więc Lunar się z wami żegna. Do zobaczenia, hej, na razie, cześć.